Pozytywne zmiany gospodarcze w Polsce w znacznej mierze są zasługą samorządów. Przez lata zgromadziły doświadczenie i przejęły na siebie ciężar rozwoju kraju. Samorządy stały się prawdziwym motorem napędowym Polski. Zrealizowały tysiące inwestycji obejmujących infrastrukturę drogową, komunikacyjną, rewitalizację dzielnic i obiektów, szkoły, przedszkola, żłobki, parki naukowo-techniczne, wodociągi, kanalizacje, ośrodki kultury, hale sportowe, pływalnie, boiska, ścieżki rowerowe i wiele innych. Stworzyły nowe miejsca pracy, napędzały wzrost PKB, przyciągały biznes. W latach 2009-2011 samorządy zainwestowały rocznie blisko 44 miliardy złotych. W latach 2005-2011 władze centralne wprowadziły liczne zmiany ustawowe, które narzuciły samorządom dodatkowe zadania, a jednocześnie obniżyły ich dochody własne. Do trudnej sytuacji finansowej samorządów przyczyniło się zniesienie przez władze ustawowej zasady rekompensaty. Polega ona na tym, że jeśli zmiany prawne uchwalane przez Sejm powodują ubytki w budżetach samorządów, są one im rekompensowane. Skutki szeregu zmian ustawowych podjętych przez parlament powodują co najmniej 8 miliardów złotych łącznego ubytku w dochodach gmin, powiatów i województw w skali roku. Oznacza to zachwianie równowagi finansowej samorządów, zmniejszenie poziomu inwestycji lokalnych i regionalnych, a więc zahamowanie rozwoju Polski. Zagrożona jest również bieżąca realizacja zadań własnych gmin, powiatów i województw, czyli obsługa mieszkańców. Samorządy walczą więc o możliwość rzetelnego wykonywania swoich obowiązków wobec mieszkańców. Chcemy przywrócenia stanu równowagi w finansach samorządów. Chcemy zwiększenia udziału samorządów w dochodach z podatku PIT poprzez przesunięcie pieniędzy z budżetu centralnego do budżetów samorządowych. Czyli chcemy, aby więcej pieniędzy podatników trafiało do ich własnych gmin, a nie do budżetu centralnego. Chcemy kontynuować proces rozwoju naszych gmin, miast i miasteczek. Chcemy przywrócenia rekompensaty ubytków w dochodach własnych samorządów. Przyłącz się do nas. Złóż swój podpis pod projektem ustawy. Podziel się informacją ze znajomymi. Stawka jest większa niż 8 miliardów. Stawką jest dalszy rozwój gospodarczy Polski. www.stawka8miliardów.pl.